Powiedz przede wszystkim, jak po, może trochę odgrzewany kotlet, ale jak po tańcu z gwiazdami, czy jakoś ta kariera potoczyła się, czy ciągle ćwiczysz, czy na razie odłożyłaś ten sport?
To jest tak, że ja najpierw musiałam skupić się na kontuzji nogi, której doznałam jeszcze w czasie treningów i w czasie programu. I najpierw tą nogę muszę doprowadzić do całkowitego stanu używalności. Natomiast tańca nie zawieszam absolutnie. Tak jak mówiłam, ja się w tym zakochałam, więc no, myślę, że najpóźniej, jeżeli wszystko dobrze pójdzie i moja rehabilitacja gdzieś tam się zakończy szczęśliwie i nie trzeba będzie jakiejś chirurgicznej i tutaj powściągnąć interwencji, to myślę, że gdzieś w połowie lipca wrócę na zajęcia i no to już będzie dla mnie bardziej w celach stricte rekreacyjnych i czerpania przyjemności z samego tańca niż jakichś zawodowych, aczkolwiek też nie do końca, bo gdzieś tam ten taniec cały czas jest teraz obecny w moim życiu. Już za chwilę zaczynamy próby do spektaklu Stepping Out. To jest taki na razie roboczy tytuł, czyli lekcja stepowania w reżyserii pani Krystyny Jandy w Och Teatrze. Więc jak widzisz, ten taniec na szczęście troszkę w innej formie, ale cały czas w tym moim życiu, nawet zawodowym, jest obecny.
Jak się czujesz stepując? Bo to jest jednak coś innego niż taniec towarzyski, tak? Czy jest ci prościej się nauczyć po tej przygodzie z tańcem z gwiazdami?
Rzeczywiście to jest zupełnie inny rodzaj tańca. Tutaj bardziej pracują stopy i w ogóle nogi niż całe ciało. Natomiast jest to bardzo fajna zabawa i fajne doświadczenie w moim życiu. Jak gdzieś tam odrobina tego stepu liznęłam, że tak brzydko powiem, podczas przygotowania do spektaklu Siostrunie, ponieważ tam mamy jeden taki mały numer właśnie, gdzie troszeczkę stepujemy. No teraz to będzie na troszkę większą skalę, więc strasznie się z tego cieszę. To jest jakieś nowe wyzwanie dla mnie, a ja lubię wyzwania.
A w takim razie, skoro zaczynasz teraz już pracę nad nowym spektaklem, to czy zdążyłaś wypocząć? Bo czas wakacyjny, jak to wygląda?
Tak, no, udało mi się uszczknąć 5 dni wakacji, pojechać na chwilkę do Barcelony. To nie był mój pierwszy raz w tym pięknym mieście, natomiast bardzo lubię tam wracać. Uwielbiam klimat tego miasta, uwielbiam te uliczki, te plaże. Więc bardzo się cieszę, że udało mi się chociaż na te 5 dni wyjechać. No ale teraz już trzeba wracać do pracy. Za chwilę wracam na plan Pierwszej Miłości. Mam też inne zawodowe gdzieś tam zobowiązania, nowe wyzwania. Więc bardzo się z tego cieszę, bo ja lubię moją pracę i też troszkę wypoczywam w tym momencie, kiedy pracuję. Ale myślę, że jeszcze parę dni uda mi się wyrwać nad nasze polskie morze. Myślę, że Trójmiasto na pewno odwiedzę.